Idziemy spać, a ty pilnuj.
Śpijcie spokojnie, ja czuwam nad trzodami. Dołożę paliwa trochę do ogniska, by braciom pastuchom nie zmarzły nożyska. Jakoś dziwnie spać nie mogę. Wstanę i pójdę na drogę. Owce beczą, dzwonek dźwięczy, spać nie mogę, coś mnie męczy. Ktoś nam chyba owce łapie, jakieś głosy, ty złodzieje, w środku nocy, a świt wieje. Głowę gwałtu, wstawajcie!
Chłopcy, o rety, co się dzieje? Owce pouciekały po łące, się porozbiegały. Wielki Boże, co to dzisiaj stać się może? Chyba jakieś czary dziwy. W środku nocy dzień prawdziwy. Słyszysz, Pańku? Gra muzyka, jakiś piękny głos przenika. Stój!
Patrz wysoko, przetrzyj swe zaspane oko. Toż to jasne, że w Betlejem coś dziwnego dziś się dzieje.
Patrzcie, wielka gwiazda zaświeciła, starą szopę oświeciła. Coś tam musi być ważnego, że gwiazda z nieba samego w naszą stronę się zwróciła.
Dziwna sprawa się zdarzyła.
Rety chłopcy, czy widzicie? Anieli w bieli na szczycie. Na fujerkach cudnie grają i do nas się tu przybliżają.
Nie bójcie się, pastuszkowie, wielką nowinę wam powiem. Tu w szopie, w polu i chłodzie Bóg Zbawiciel się narodził.
Dzieciątko Boże maleńkie, z Matki Twojej Najświętszej, zabrakło miejsca w gospodzie, między bydlętami się rodzi.
Radosna to nowina, że Bóg nam zsyła swego Syna. W ludzkim ciele On się rodzi, na ziemię miłość przychodzi.
Patrzcie, jakie białe anioły w niebieskiej chwale, aż blask wielki od nich bije. Kto ten cud widział, jak żyje?
Panu Bogu w niebie chwała, ziemia zbawienie dostała. Wy pierwsi witać go chcecie, błogosławieni będziecie.
Bartek, Kuba, o mój Boże, chłopaki, czy to być może, że my pierwsi pospieszymy Dzieciątko Boże ujrzymy?
Hej, pasterze, jak pójdziemy gołą ręką tam staniemy? Trzeba coś maleńkiemu dziś w szopie na rozmenie.
Zawracajmy całym pędem dary nasze choć ubogie, złożymy Dzieciątku przy żłobie.
Dzieciątko w żłobie, kłaniam się Tobie.
Bądźże pochwalony, Jezu narodzony.
Na głos aniołów niech spieszy każdy.
Dzieciątka w promieniach gwiazdy. I wszyscy ludzie w tej świętej pokorze niech powitają Dzieciątko Boże.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, obie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Witaj, Jezu, na tej ziemi, położony w żłobie. Witają Cię pastuszkowie, kłaniają się Tobie.
Czego szukacie tu, dobrzy pasterze? Czy przychodzicie w dobrej do nas wierze? Może oglądać chcecie małe dziecię, któremu nie ma równego na świecie? W litej stajence, którą tu widzicie, cuda objawił przed światem Bóg skrycie. Matka dziewica, dziecię to Syn Boży, co niebo ludziom swą łaską otworzy. Mnie niegodnego w tej żywej świątyni Bóg z miłosierdzia opiekunem czyni. Niech was nie dziwi ubóstwo, prostota, Bogu nie trzeba pałaców i złota. On, co wszechmocnym słowem wszystko stworzył, co tyle Bogactw wśród świata rozmnożył. Sam chce żyć z nami w ubóstwie, w pokorze, by nam okazać czułe serce Boże.
Witamy Ciebie, święta dziecino, złożona w żłobku na nędznym sianku. Ku Tobie prośby nasze dziś płyną o najśliczniejszy niebios baranku.
Przyjmij, dzieciątko, te nasze dary, takie maleńkie, takie ubogie, lecz damy serca, które bez miary. Kocha Cię Boże, dzieciątko drogie. Dary nasze choć ubogie, złożymy dzieciątku przy żłobie.
Ja przyniosłem świeże mleko, jeszcze ciepłe, choć z daleka. I owczy serek świeżutki, i kożuszek dam cieplutki.
Ja baranka i owieczkę, i masełka osełeczka, i sandałki z owczej skórki na Jezusa małe nóżki.
Niech wam Bóg zapłaci, pastuszkowie mili, żeście dziś Jezusa tak pięknie uczcili. Była to dla Niego nie lada uciecha. Patrzcie, jak się do was radośnie uśmiecha.
Gwiazdy tańczyły, w nocy przyszedł Pan. Ziemia śpiewała, tak niebieski dom. Raduj się, śpiewaj pieśń, oto Król narodził się. Raduj się, śpiewaj pieśń, oto Król narodził się. Niemu cześć.